All right, hi guys. We have a very, very simple fix to a very, very sticky situation.
W trakcie tej sesji omówię prosty sposób na rozwiązanie kłopotliwego problemu.
So we have Vanessa helping us with the shoot, and if you can see, Vanessa's right here by the window.
Nasza modelka Vanessa siedzi tuż przy oknie, przez które wpada ostre, popołudniowe światło.
It is late afternoon, harsh, harsh light coming through the window. If I shoot a shot of her now, and I'll go ahead and take a shot here, it's just gonna be dappled light because the light's very uneven.
Jeśli sfotografowałbym ją w takim świetle, to jej sylwetka byłaby niejednorodnie oświetlona.
See how like part of her arm is lit and part of her hair is lit?
Na przykład na ramieniu i włosach widać słoneczne plamy, które nie wyjdą dobrze na zdjęciu.
It's just not good. We want real nice even lighting. Let me go ahead and take a shot here real quick, and you'll see what I mean here.
Pokażę to zresztą na próbnej fotografii.
It's just kind of all over the place. Yeah, not good. It looks kind of snapshotty.
Jak widać, zdjęcie zrobione w takim oświetleniu ma amatorski wygląd.
So here's what we're gonna do. What we're gonna do instead is I'm actually gonna put something to soften and diffuse the light.
Do rozproszenia światła użyję zwykłego dyfuzora z zestawu typu pięć w jednym.
Now, we're gonna actually use a diffuser. Now, the diffuser that we use comes in kind of one of those big five in one kits, and about every camera company makes them.
Takie zestawy znajdziesz w ofercie wielu firm fotograficznych.
But, uh, they usually have like silver on one side, gold on the other, they're reversible.
We wnętrzu srebrno-złotej blendy z takiego zestawu na ogół znajduje się dyfuzor o skuteczności jednego stopnia ekspozycji.
But inside there is a diffuser. And it's what's called a one-stop diffuser. And what it's gonna do is we're gonna put it up in front of the window.
Właśnie takiego dyfuzora użyję do rozproszenia światła.
So take a look at what we're gonna do. Come on out here. So what we're gonna do is we're gonna put a diffuser in front of this window, same kind you get with like a five in one diffuser. And here's one here. This is those little pop-up diffusers.
Oto i on. Jest to zwykły rozkładany dyfuzor, którym przesłonię okno.
I have a piece of gaffer's tape on here, and the reason why is that way I can kinda tape this to the window so it covers that spot.
Do zamocowania dyfuzora na oknie posłuży mi kawałek taśmy.
So we'll kinda put it up here, put a little piece of tape on it, and just hang it right there.
Przykleję go w tym miejscu, aby rozproszyć i ujednolicić światło wpadające do pomieszczenia.
And just that's gonna be our diffuser. And that's gonna keep the, the sunlight that was just kinda dappled all over the place, make it nice and smooth coming into the room. So we're gonna do that first, and then we're gonna add one more thing.
Potem pokażę Ci jeszcze jedną sztuczkę, lecz na razie wypróbujmy działanie samego dyfuzora.
So let's go inside and take a look and see how that looks. Just diffusing it, let's just take a look at that. All right, so now let's see if the light, okay, you can already see the light.
Od razu widać, że modelka jest oświetlona bardziej równomiernie, choć niestety przez okno widać przyklejony dyfuzor.
All the problems that we had before with the light dappling on her skin and stuff, except for the fact that we can kind of see the diffuser out the window, uh, are gone. So let's take a shot and see what we have. All right, it's pretty good, but the problem is, is that we've kind of lost the light coming in.
Próbne zdjęcie wyszło nieźle. Problem polega na tym, że choć światło wpadające przez okno jest teraz bardziej miękkie, jego natężenie wyraźnie spadło.
So now we've softened the harshness, but now there's not enough light coming through the window. So what we're gonna do is, and this is, this is where you're really controlling your light.
Wprawdzie nie mamy wpływu na intensywność światła słonecznego, lecz możemy mu pomóc, ustawiając na zewnątrz dodatkową lampę błyskową.
We can't really control the sun, but we can control putting a flash outside. We're gonna take an off-camera flash, just a simple S B eight hundred.
Będzie to zwykły flash Nikon S B dziewięćset wyzwalany transmiterami Pocket Wizard.
We're gonna put a Pocket Wizard on mine and a Pocket Wizard on the flash out the window. We're gonna fire the flash through the diffuser, through the window, and it lights up Vanessa from the back.
Błysk lampy zostanie rozproszony przez dyfuzor i doświetli naszą modelkę.
Let's go take a look. Let's go do that.
Wypróbujmy ten pomysł.
All right, so we're gonna add one more piece to the puzzle.
A oto ostatni element układanki, flash.
We're gonna turn on this flash unit right here.
Włączmy go.
So this flash It's a Nikon S B nine hundred.
Jest to flash Nikon S B dziewięćset, podłączony do akumulatora skracającego czas ładowania.
We've got a little battery pack here so I can fire a little faster. But here's the whole key, the Pocket Wizard and the sync cable that it comes with.
Najważniejszy jednak jest transmitter Pocket Wizard podłączony do lampy przewodem synchronizacyjnym.
So the cable plugs into the Pocket Wizard, goes into the side.
Drugi taki transmitter podłączyłem do aparatu.
I have another Pocket Wizard on top of my camera. When I fire this one, it's gonna fire this, and you just kinda wanna aim it through the window.
Lampę ustawiłem tak, by jej błysk padał na dyfuzor, który go rozproszy.
So this light is gonna fire into here, hit and spread, and it's gonna mimic window light.
Otrzymamy w ten sposób światło podobne do słonecznego, lecz świetnie rozproszone i o regulowanym natężeniu.
But now, instead of just being kind of dappled, messy light, we have a nice, smooth, consistent light, and we can control how bright or how not bright it gets. Come on. All right, make sure our Pocket Wizard's turned on.
Pocket Wizard włączony.
All right, Vanessa, you ready?
Vanesso, jesteś gotowa?
Here we go. Let's see what we've got now. We'll just kinda make sure that we don't see the, the diffuser in the shot.
Muszę zadbać o to, by na zdjęciu nie było widać dyfuzora.
Oh, very nice. We have a beautiful amount of light coming in on the right side of her face, right at the camera.
Wspaniale, mamy piękne, łagodne światło padające na twarz modelki z prawej strony.
Very nice. All right, there we go. Looking great.
Efekt jest znakomity.
This looks really, really good. Very nice. That's it. So now we've gotten rid of every problem that we had.
W ten sposób rozwiązaliśmy problemy z naturalnym, niejednorodnym światłem.
The problem we had was first dappled light.
Najpierw użyliśmy dyfuzora, który je rozproszył, a potem wzmocniliśmy je błyskiem flesza.
Number two is we added a diffuser to spread and soften the light. Number three, we're firing that flash through the window and the light looks really, really great. So we've actually softened the diffuser, we harnessed the light, we're controlling the light, we ruled the light, and it's just one simple S B nine hundred.
Dzięki jednej zwykłej lampie S B dziewięćset udało nam się w pełni zapanować nad oświetleniem sceny.